Początek. W parku na obrzeżach miasta, wśród drzew, które zaczynały już gubić liście, siedziała kobieta. Miała na imię Marta. Jej twarz była spokojna, ale oczy zdradzały zmęczenie. Obok niej bawił się jej sześcioletni syn, Kuba. Piłka odbijała się od trawy, a śmiech dziecka kontrastował z ciszą w jej głowie. Marta była sama. Od dwóch lat. Mąż odszedł do innej kobiety, zostawiając ją z kredytem, dzieckiem i pustką. Zapraszam Cię do mojego kanału na dłuższe formy. Tam znajdziesz więcej historii o ludziach walczących z rzeczywistością i szukających swojego miejsca w świecie. Na tej samej alejce spacerowała para. Kobieta z partnerem i niemowlęciem w wózku. Marta patrzyła na nich bez zazdrości, ale z czymś, co przypominało żal. Nie za mężczyzną, który ją zdradził. Za tym, że nie miała już z kim dzielić codzienności. Samotność nie bolała najbardziej nocą, ale wtedy, gdy nie było komu powiedzieć, że Kuba nauczył się wiązać buty. Kilka metrów dalej siedziała druga kobieta. Też sama. Jej córka spała w wózku, a ona trzymała w dłoni telefon. Właśnie dostała wiadomość, że straciła pracę. Pracowała w sklepie, który zamknięto z dnia na dzień. Nie miała oszczędności, nie miała wsparcia. Miała tylko dziecko i strach. Marta podeszła do niej. Nie znały się, ale wystarczyło jedno spojrzenie, by zrozumieć, że obie niosą coś ciężkiego tu. Usiadły obok siebie. Nie mówiły wiele. Czasem milczenie jest najczulszym językiem. Dzieci spały, a one dzieliły się ciszą, która mówiła więcej niż słowa. W tym samym czasie w pobliskim szpitalu kobieta o imieniu Iwona siedziała przy łóżku swojego ojca. Diagnoza była brutalna. Rak trzustki. Nieuleczalny. Iwona miała partnera, dziecko, pracę. Ale teraz wszystko to wydawało się kruche. Patrzyła na ojca, który kiedyś był jej opoką, a teraz był cieniem człowieka. Wieczorem Marta wróciła do domu. Kuba zasnął szybko. Ona usiadła przy stole, spojrzała na rachunki, na pustą lodówkę. I wtedy zadzwoniła Iwona. Znały się z dawnych lat. Rozmowa trwała godzinę. Nie rozwiązała żadnego problemu, ale dała coś ważniejszego. Poczucie, że nie jest się samym. Następnego dnia